W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, Ty zawsze swoje życie oddawałeś Bogu i Jemu służyłeś. Swój smutek i ból oddawałeś Ojcu Niebieskiemu. Wierzyłeś tym samym, że tylko On może ten smutek oddalić od Ciebie. Swoją postawą wykazywałeś, że nigdy nie miałeś żalu do Boga Ojca za spotkane cierpienie ze strony ludzi, nawet wtedy, gdy Cię bito, szydzono z Ciebie i krzyżowano. Boże mój, Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci samego siebie i proszę przez wstawiennictwo Twojej służebnicy, świętej Dymfny, o ulgę w cierpieniu, bym potrafił, jak miłosierny Jezus Chrystus, nie sprzeciwiać się woli Bożej, choć niekiedy jest ona bardzo trudna. Wszechmogący Ojcze, wiesz, jak mi teraz trudno. Spotkało mnie ostatnio bardzo dużo bólu i cierpienia. Trudno jest mi sobie ze swoimi problemami poradzić. Nie wiem, gdzie mam szukać pomocy, która ukoiłaby choć trochę moje pogrążone w smutku serce. Udaję się zatem z pokorą serca do Ciebie, abyś raczył przyjąć mnie z całym moim doświadczeniem nicości. Ulecz mnie, jeśli jednak wola Twoja, Boże mój i Ojcze, jest inna, proszę, pomóż mi przyjąć mój smutek jako doświadczenie Twojej obecności i bliskości. Proszę o to szczególnie przez wstawiennictwo tej, która wiele jako młoda kobieta wycierpiała, a mimo to nie ugięła się pod presją swojego ojca. Mimo bólu i towarzyszącemu jej cierpieniu nie odwróciła się od Ciebie, Boże jedyny. Święta Dymfno, trwaj przy pogrążonym w smutku. Amen.